Dziś pijemy wino Primitivo di Manduria, piwo 2021 rocznik, Włochy, z ładną etykietą. Ktoś zostawił na niej odcisk palca.
U stopy.
No nie wiem, <laughs> to wielka stopa musiała być. Bardzo ładna butelka, to jest takim zdobieniem. O i ten palec się mieści. Znaczy nie, pół palca.
Pół palca.
14,5% alkoholu, 2021 rocznik, wytrawne, no, dwójka w skali wytrawności, czyli w miarę wytrawne. Mm. Pamiętacie skąd to? Gdzie kupowane?
Około 30 zł. 29 pewnie 99.
No dobra, czyli około trzech dych.
No nie wiem, z
I w Lidlu, kurczę, nie pamiętam nawet.
Okej. Ale jakieś tam. Do trzech dych.
Tak, jakaś sieciówka.
Okej. Gdzieś ja kojarzę. Właśnie wydawało mi się, że już piliśmy, ale... A kto to wie? Dobra, przekonajmy się. Kolor ładny, czerwony, rubinowy. Zapach bardzo owocowy. Bardzo duża ilość owoców.
Mhm, tak.
Tak jak to powinno być w Primitivo.
Mm, Taka w bukiecie słodycz troszeczkę
Troszeczkę.
Tak, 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 w zapachu jak najbardziej wyczuwalna.
wyczuwalna.
Ale się rozkręca, czyli mm, gdzieś tam się ulatnia, nie wiem czy w smaku.
A w smaku ciekawe wino.
No.
Mhm.
Dymność,
Nie, bukiet jest przyjemny.
Oj, taniczność.
taniczność, beczkowatość
Trochę słodyczy jest jednak.
na starcie, ale potem przechodzi
Mhm. Ulatnia.
Później w kwasowość.
ładnie, ładnie, później ładnie przechodzi w kwasowość. Bardzo przyjemne wino.
I zostaje kwasowość.
Mhm.
Mhm.
Bardzo przyjemne. Delikatna pieprzność na końcu, ale to 14,5% alkoholu, ale to bardziej przyprawowość niż pieprzność.
No właśnie, chyba coś drapie mnie.
Mhm, ale alkoholu, alkohol niewyczuwalny.
Nie, nie, nie. Sam, sam w sobie nie jest jakiś tam drażniący. Yy, Chciałem nadmienić, że chyba serwujemy sobie wino w idealnej temperaturze, bo takie jest lekko schłodzone.
No takie, tak.
Z piwniczki.
Około 16 stopni.
Mm. Tak, na dzień dobry jest cukier taki delikatny, ale później drewno i to ładnie w kwasowość przechodzi.
Ale potem drewnem daje.
Bardzo przyjemne.
No tak jak y, po Primitivo szczepie można było się spodziewać. Że ta słodycze, słodyczka na początku lekka, ale później ona ginie.
O,
Tak, ginie.
ale ginie, ginie
Mhm.
Ginie i to bardzo szybko.
szybko, szybko ginie, nie przeszkadza, jeżeli ktoś lubi wytra- tak,
Dosyć ciężkie jest.
Mhm.
tak, tak, tak. Nawet jak ktoś lubi wytrawne wino, no to gdzieś tam może zaryzykować. Bardzo fajne.
W typie Primitivo to
Mhm.
Mm, Tak już jak
wysoka.
Ale dobra.
się przyzwyczaiła, kubki się przyzwyczaiły, to już ta słodycz jest y, bardzo mało wyczuwalna, nawet na początku.
Mhm. Nie, ale weź tak łyk po łyku, to okaże się, że już
Mhm, tak.
Mhm.
jest fajna kwasowość. Także dziwne.
No właśnie, jak na Primitivo to dziwne, nie?
I pachnące takie fiołki jakieś.
Że nie ma tej...
Mhm.
No, bogaty jest bukiet. Y, Trudno, tak.
Ale smak też jest zacny.
Mhm.
Owoce też są. Ja przyszedłem od razu do beczkowatości, do dymności, bo to jest takie uderzające i nie jest popularne, pospolite w każdym
Tak.
Mhm.
Primitivo. A to czuć, czuć, że to jest zacne wino.
Mhm.
Trudno się doszukać jakichś tam konkretnych owoców.
Nie, ale jakieś
Jakaś,
Ale czerwone też
wi, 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 wiśnie, jakieś
tak.
porzeczki i wiśnie też tak myślę, tak.
czerwone porze. Tak, tak, głównie, głównie coś takiego.
No ale głównie deska.
Mhm.
Wszystko przybija.
Mm. Tak, na pierwszym planie właśnie. Ale tak ta, tanin trochę jest, ale to nie są takie,
Ale nie za dużo.
No tak, nie za wiele.
że w język włażą i zostają, że takie trociny by się jadły.
Że przeszkadza, nie, nie.
Nie, nie, nie. Także są.
Mhm.
Trucinę jadło.
No wiesz, o czym mówię.
No dobrze, nie. Jest fajne.
Fajne?
Fajne.
Dobra. Coś jeszcze dodamy od nich? Chcesz dodać?
Że dymne, lekko ciężkie. Takie wieczorne, taki akcent.
To wieczorowe, ja też tak
No, no, no.
Wieczorowe. Do, do czego?
pomyślałam, tak.
Do czego?
Ale czemu do czegoś?
Do, ma- do makaronu z
A ja wiem.
Gdzie na makaron
sosu jakieś.
Właściwie do, ale do wszystkiego właściwie
będziesz na wieczór jadła?
A czemu makaron?
tak.
A na kolację.
No dobra, to tak wcześnie.
Na kola. Nie, do wszystkiego. Może być do wszystkiego.
Makaroni.
Do prosciutto.
Tak, tak właśnie.
Mm.
O. Nie mamy co.
Tak, tak mamy. Będziemy sprawdzać, czy się nada.
Tak.
A, my w ogóle mamy pomidorki z bazylią i z mozzarellką.
Y, Jeszcze jest na koniec, na koniec, już jak tak
I oliwki.
Czarne.
przepiłem to mm, po jakimś czasie, to jednak no jest ta przyprawa taka, no, taka
Jest troszkę taka.
Mhm.
no, ciutka
Tak, mi
Ale, ale,
taka
pasuje.
ale nie przeszkadza.
goryczka, tak. Nie, nie, nie.
Nic nie jest tutaj.
Fajne.
Tak jakbym się chciał doczepić, to nie ma za bardzo do czego. Finisz jest dosyć długi.
Lekko skórzany.
Mhm. Aczkolwiek mógłby być dłuższy, ale nie jest źle.
Nie jest długi przez przyprawę, on się
Mhm.
Przez przyprawę, ale owocowość szybko zanika.
przeciąga. Mhm. Nie, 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 owocowość jest tylko taka delikatnie zaznaczona.
Tak, pyk, owoce pyk, zanikają. Tak, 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 tak. I potem zostają właśnie te taniny, przyprawy i owoce dosyć szybko ulatają się. To, to może do tego, tak na siłę, ale to na siłę.
Mhm.
Dobra, oceniamy czy jeszcze?
E, nie, możemy przejść do oceny. Ja myślę, że tak zasługuje na solidną ósemkę.
Dobra.
Może się dać mniej.
Mm, Nie,
A możemy dać więcej?
No nie.
Możecie.
ja myślałam o dziewiątce i
No to 9,
Nie, no
tyle dam.
dobrze.
osiem i pół.
I 8,5.
No i dobrze, to osiem i pół.
I takie w pełni zasłużone, mocne.
Takie mocne osiem i pół.
Mhm.
Znaczy, wiesz co, Za trzy dychy to, to, to jest dobra cena.
Mhm.
Bardzo dobrze mi tutaj, nic nie przeszkadza.
Mm.
Mój mąż ostatnio powiedział, że dzielą się ludzie na dwie grupy.
Dobra.
Jak kupują coś za 29, to myślę, że to cena za 20 zł, no nie?
Mhm.
Mhm. A no to
A nie za trzy dychy. A jak jest...
To, to,
ja tak zawsze.
No ja tak samo.
no, ale to nie ja.
Zamiast wiesz.
Do, podnieść do góry. A z kolei, jeżeli coś jest 39, a to kupiłam wino za trzy dychy. Ho, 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 jakie dobra cena.
Tak. Ostatnio wczoraj białe za trzy dychy. 39,99.
Ale to 30 zł.
Ale zacne było naprawdę.
Trójka z przodu.
Może kiedyś nagramy, bo pyszne było. Dobra, ale dzisiaj o czym innym, także od nas Primitivo di Manduria 2021 rocznik plus za cenę do trzech dych.
Plus za cenę.
Naprawdę fajne winko od nas. Pełne, mocne 8,5. Także polecamy i pozdrawiamy cieplutko.